Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie na kanale. Chwila. Marcin? Gdzie twoja broda?
Surprise, motherfucker.
Yy, oficjalnie brody już nie mam, zgoliłem. Yy, I teraz wyglądam na szesnaście lat. Nie wiem, wiem, że z brodą wyglądałem na yy, dużo więcej, ale brody nie ma z powodu, że już była zbyt długa i yy, zaczynała mi już powoli przeszkadzać. Zamienia, zamieniałem się w Rumcajsa albo w Roka. Yy, w każdym razie mam wam do przekazania informację, <laughs> gdzie ta broda, no. Yy, że yy, skoro już wróciłem z wyjazdów, prawda, z Ełku, yy, to powracamy z filmami na YouTubie. Mam do poklejenia, mam wam do przesłania, pierw muszę go zmontować oczywiście, film, wideo, wideo relacje z Krakowa, wideo relacje z Ełku, plus jeszcze mam do zmontowania grę Just Alone dla was i to w sumie trzy filmy. Dalej biorę się za nagrywanie. No i w sumie to było na tyle, co wam chciałem przekazać. Yy, wiecie, co będzie na kanale. Yy, wróciłem, wracamy z, yy, z filmami, z moją działalnością. To co? Jebniemy basem i komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, tak? Yy, I co? Czekajcie na film, będzie już niedługo.